Piździ w chuj jeszcze mocniej. Chce się, ale tak zimno jest. Ale lecimy z tym treningiem z rana. Zimno!
No to po treningu trzeba zjeść, no już nie będę wam pokazywał 15 razy. Dodam sobie do tego dzisiaj antybatona. Oczywiście to, co robiłem ostatnio na filmiku, tam płatki owsiane, białko, banan, a takie czekoladowe, owsianka czekoladowa. Do tego polewa, do tego właśnie crunchy spróbujemy te, antybaton, kawusia i może dżemik, jak będzie pasować wszystko. Ostatnio poprosiłem kilka firm o wysłanie mi paczuchy na prezent świąteczny. Odpisała mi tylko taka jedna fajna firma, więc jestem bardzo wdzięczny za to i na pewno ją pokażę z większą sentencją. Ta firma, zaraz wam pokażę.
Ta firma to marka ubrań, nazywa się Legalna Sztanga. Przyznaję, jeszcze jej nie otwierałem, a otworzę się z wami, bo wydaje mi się, że jest ładnie zapakowana i zachęca. Oczywiście dla was jest kodzik na stronie minus 15% na wszystkie rzeczy, które się tam znajdują z kodem Berni15, także zapraszam wszystkich serdecznie. I tak jak mówię, wpisali mi jako jedyni, więc zobaczymy, co tam się znajduje, nie? Ja mniej więcej wiem, ale chcę też zobaczyć na żywo. Mamy takie dwie piękne koszuleczki. Jedna koszuleczka, ładnie zapakowana, piękna, legalna sztanga. Ba, druga koszuleczka. Zaraz odpakuję i wszystko pokażę. Założymy na siebie oczywiście. Pięknie się prezentuje. Tak się prezentuje koszuleczka. Over size. Pięknie. Ta już taka, żeby można było dopiąć bicka na siłowni. Ładnie się prezentuje. Także serdecznie zapraszam wszystkich. Berni 15 macie minus 15% zniżki na Legalna Sztanga. Serdecznie zapraszam. Pozdro! Siemka, ja właśnie wyszedłem na bieganko. Jest 8:15 jakoś. Właśnie sobie robię rozgrzeweczkę. Truchtam. Naprawdę dzisiaj mi się w chuj nie chciało. Ciężko było wstać, ale musiałem dzisiaj wcześniej bieganie zrobić, bo potem mam egzamin na 10, więc chciałem już mieć to z głowy. I lecimy bieganko, rozgrzewka. Główna część to jest 2 razy 8 minut i tempo jest 20 sekund ruch, 10 sekund 90%, więc mocne bieganie, ale lecimy z tematem. Oczywiście razem z Gain Control daje mi komfort biegania. Naprawdę mi się dzisiaj w chuj nie chce. -1, nikogo nie ma, jestem sam, ale lecimy.
Akurat mam 5 minut rozbiegania, ale powiem wam, że o, tak jak widzieliście, mocno weszło. Kurwa, sprinty co 20 sekund robią robotę. Pierwsza seria była już ciężka. Pierwsze 8 minut, 2 minuty przerwy i myślałem, ale będzie grubo. No i było, niby 16 minut. Lecę na egzamin i życzcie mi powodzenia. Witam wszystkich w mojej kuchni oczywiście. Dzisiaj na maszt bierzemy klejk ryżowy. Będziemy go robić oczywiście na czekoladowo, bo takie mam białeczko. Pewnie na wodzie. Lecimy z tematem. O chuj. Co dzisiaj potrzebujemy do naszego śniadanka? Klejk ryżowy, Bobowita, WPC, białeczko czekoladowe, bo jakby inaczej. Dodamy sobie do tego antybaton, choconuts, ulubione moje dodatki, mają fajną wartość odżywczą, bo tylko 3 tłuszczu. Do tego jabłuszko na wierzch, żeby trochę poślizgu było, bo będzie takie. Trochę mi się kuźwa rozwaliło opakowanie, ale takie muszelki czoko też myślę, że sobie dodamy dzisiaj. Do talerzyka Bobowita, myślę, że tak. Jedna łyżka tak z 15 gram, to dodamy tak, jakoś mało, nie wiem ile dodałem, ale jest sporo. Do tego myślę, że dodam od razu białko, dwie miareczki. Nie spadajcie. Trochę pomieszam. Cyk. Jakoś tak wygląda. Dawno nie robiłem kleiku, więc też ciężko mi powiedzieć. Myślę, że zaraz sobie to tylko jabłuszko pokroję. Wow. Pach. Jabłuszko uwielbiam. Odłóżmy je na razie na bok. I lecimy <clears throat> z tym. Wysypałem, wysypałem. Ewidentnie. No, konsystencja jest fajna, taka papkowa. Zakleję mordę, bo o to chodziło. Tylko wytrę tutaj, bo trochę nasyfiłem. Wytrę trochę ten talerz, bo wygląda jak gówno. Dobra. Na razie prezentuje się tak. Nie wygląda za ładnie, ale zaraz ozdobię i będzie ładnie, obiecuję. Zdobimy trochę i wrzucimy na Insta. Będzie ładnie wyglądać. Najpierw dodajemy sobie tego cioko. Jeszcze tego nie próbowałem. Dobre. Na to leci jabłuszko. Ja sobie dodam jeszcze przyprawę do piernika, jak znajdę. Dobra, może być ta korzenna. Za dużo. Mówiłem, że będzie ładnie wyglądać. Patrzcie, jak się pięknie prezentuje. Fotka na Insta zrobiona, także teraz można dodać troszkę składników jeszcze, bo mi zostało jabłuszka trochę. Ale już będzie bez tych płateczków. To mój pierwszy posiłek dzisiaj, a jest już 12 prawie, bo rano, tak jak widzieliście, byłem biegać, więc mocny trening wleciał. Rano zjadłem tylko banana przed bieganiem i potem poleciałem na Egzamin na trenera motorycznego. I myślę, że poszedł spoko, było 50 pytań, 90% musisz mieć, żeby zdać. Myślę, że zdam. I teraz trzeba jeść, regenerować się. Montuję dla Was TikToki, pewnie ten film jeszcze. No i ja zajadam. Naprawdę dobre. Co u mnie w tym tygodniu? Na pewno pierwszy tydzień przygotowań okresu off-season. Widzieliście mój pierwszy trening, był to poniedziałek, taki wprowadzający, dużo prowadzenia piłki, czucia piłki, zabawy z piłką tenisową i na czas reakcji ćwiczenia, więc pewno wykorzystałem fajnie to, że byłem sam na boisku, ale nie miałem też o co odbijać, więc ciężko było tutaj zrobić jakieś podania i przyjęcia, więc trochę sobie postrzelałem na koniec. Był to poniedziałek, potem oczywiście wieczorem jeszcze zrobiłem trening z rozpiski biegowej z klubu, gdzie miałem 2 razy 15 minut, pomiędzy 2 minuty przerwy w tempie tam 150-160 uderzeń na minutę. Oczywiście chodzi tu o tętno. We wtorek bez treningu na boisku zrobiłem tylko mocny trening siłowy, który trwał około godziny 45, bo to trening indywidualny. Skupiliśmy się na sile, na mocy, tym, co mi najbardziej brakuje i żeby nie mieć kontuzji, żeby być silnym zawodnikiem. Wiadomo, popracowaliśmy praktycznie nad wszystkim. Oczywiście wszystkiego nie nagrywałem. Był to wtorek i zrobiłem tylko trening siłowy i skupiłem się na regeneracji. Środa. Zrobiłem trening interwałowy 2 razy 8 minut rano i był to naprawdę bardzo ciężki trening, bo tętno 180 nawet miałem, gdzie te 8 minut miałem 20 sekund truchtu i 10 sekund 90% biegu i dwie takie serie, 2 minuty przerwy pomiędzy, więc naprawdę intensywny bieg. I wieczorem zrobiłem trening techniczny, pewnie go nie pokażę, bo było bardzo ciemno i ciężko było cokolwiek nagrać. Jestem zażenowany sytuacją, gdzie umawiam się z kimś na trening, a ktoś godzinę przed mówi mi, że nie może. Nienawidzę takiej sytuacji, musiałem sobie jakoś poradzić, bo miałby to być trening przyjęć podań. Chciałem wziąć jakiś rabander z domu, gdzie on jakoś super nie odbija i trening był na średniej jakości, ale robiłem to, co mogłem, tak? I jestem z siebie zadowolony. Ogólnie w tym okresie przygotowawczym chcę postawić bardziej na dynamikę, na moc, na szybkość, więc tych treningów chcę zrobić mniej, ale na większej dynamice i większej intensywności. Będzie to wyglądało zazwyczaj tak, że jednego dnia będę robił trening piłkarski i trening biegowy, a drugiego dnia będę po prostu robił samą siłkę, pewnie tutaj indywidualnie z trenerem. Weekend to już zależy od moich odczuć, na pewno będzie jeden dzień wolny, w ogóle kompletnie.
Sauna, basen, wiadomo, te sprawy. Dodatkowo ostatnio do większej jakości moich treningów kupiłem sobie takiego smartbanda od Xiaomi. Naprawdę na razie super się spisuje, testuję go kilka dni. Jest to Smart Band 9, czyli jeden z nowszych. Naprawdę super, super się spisuje. Mierzy tętno, jakość snu, kroki, kalorie, jak trening wpłynął na moje samopoczucie, stres i w ogóle takie rzeczy. Na razie polecam serdecznie. Tam chyba około 150 zł, więc myślę, że dobra cena. Dużo jakości dostarcza. Jeśli chodzi o moje przemyślenia w tym tygodniu, to czasami zdarzają się te ciężkie dni, ale wiedz, że to są tylko nasze myśli i z nimi się mierzymy. Tego dnia one gdzieś tam sobie latają i mówią, po co to robisz, po co to wszystko, nie ma sensu, jak tyle czasu ci się nie udało, to teraz się na pewno nie uda. Słyszałem ostatnio, jak Budda mówił i taki cytat na TikToku mi się wyświetlił, że wyjdzie ci pierwszy rok, w drugi rok, to się nie załamuj, idź w alkohol, nie idź w imprezy, tylko próbuj. Trzeci rok, czwarty rok, aż w końcu ci się uda, bo w końcu ci musi wyjść, więc słabe dni są, musimy je zaakceptować, jeśli jest ich więcej niż tych pozytywnych dni, że po prostu czasami jest słabszy dzień, okej, wiadomo, ale zrób coś, coś małego, nawet mniej miałeś potrenować godzinę, to zrób 40 minut, tak żebyś zrobił, byś załamał się w ten dzień i powiedział, że to jeden dzień i to wszystko nie ma sensu, tylko cały czas, cały czas dalej. Ja teraz jak jestem na odchudzaniu, to wiadomo, to samopoczucie jest gorsze, ale wiem, że wszystko ma sens, ale właśnie często nie mam tej energii i są te gorsze dni, ale hamuję się i daję radę, także musisz walczyć. Słabe dni są, ale one doprowadzą nas do tej chwały, do tej naszej godziny, która w końcu nadejdzie i jedziemy z tym tematem.